Ej, dobra, idziemy gdzieś się przejechać, bo ciągle mi ten expa rośnie. Już, nie wiem, gram w to jakieś pół godziny, już mam piąty level, nic nie robię, co nie jakby. X D. Dobra. Piękne to jest, piękne. Bardzo to jest piękna gra, moim zdaniem. Yy, ja już chciałam to grać od jakichś dwóch lat, ale nigdy się nie umiałam zalogować jakby. A teraz zaczęłam grać w to, więc fajnie, fajnie. Więc, więc ogólnie chciałam, na początku mój błąd był taki, że chciałam kupić sobie to coś, co nie, jakby. Nie, ja powiem wam tak, nie kupujcie tego, bo to się nie opłaca. Później, żeby dostać takie konie, znaczy, no, tego konia, no to tam macie jakby. Ale wiecie, żeby dostać tego konia, na przykład już jedziemy, bo pokażę wam. Jest to odblokowane. Odblokowałem to dwa dni temu, bo ja, ja gram w to ile? Trzy dni? I patrzcie, i tutaj mamy na przykład inne konie. Tu są kuce, bardzo fajne, one są za trzysta, one są jakby, moim zdaniem, ten kuce za trzysta są o wiele lepsze niż te konie tam na początku za trzysta, więc polecam. I jeszcze dalej. Czekaj, to było dalej? Tak. I jeszcze dalej, jak sobie pojedziecie, no tutaj dosłownie, tutaj mamy kolejne konie i tu też są bardzo fajne, ale, ale to jest generacja druga. Generacja druga jest taka C, a ten, ten co ja mam tu, to jest generacja trzecia. Yy, więc no, no, no. Yy, tu mamy generację drugie, to wszystko. Nie opłacam, znaczy opłaca się, ale ja tego nie kupię. Mm. Jeszcze mamy, pokażę wam, w którym miejscu są. Yy, jest w którym miejscu, w którym miejscu to mamy w Srebrnej Polanie. Tam są mm, takie konie, generacja trzecia, za osiemset pięćdziesiąt do dziewięciuset. E, no fajne są, ale ja nie kupowałam, ponieważ lepiej było sobie kupić na przykład tego. Ten już się jutro kończy, tego już nie będzie jutro. Więc ja tylko uprzedzam, że jutro tego konia, co ja mam, nie będzie w ogóle do kupienia. Ci co, mm, jakby to powiedzieć, jakby, jakby to wam wytłumaczyć. Ci, co zdążyli na dwunaste urodziny Star Stable, mogli sobie zakupić tego pięknego konia. Więc, znaczy, dla niektórych jest ładny, dla niektórych nie. Mi się podoba, mi się pierwszy wpadł oko, więc go kupiłam. Tylko najpierw musiałam oczywiście, że kupić ten e, fałdolce. Nie wiem, czemu jakby ludzie tu stoją, jakby Em, niby H P, e, X P coś podnosi tutaj. Nie wiem, może. Tu są takie ten. Ale pamiętajcie, że to... Nie wiem, ludzie tu stoją, żeby chyba X P zostać i to tyle praktycznie. Więc ja już mam dwieście osiemdziesiąt. No, dużo. Znaczy dwieście osiemdziesiąt pięć na tysiąc. Dobra, więc co, ja już kończę i zrobię kolejny odcinek. Pa!